Kurczę, budzik już dzwoni, czas wstawać. Jaki dziś mamy dzień? Zupełnie zapomniałam, to Halloween. Świetna wiadomość. Czas na przerażające pranki. Przygotujemy nasz pierwszy żart. Potrzebuję balonu, białego materiału i czarnego markera. Spójrzcie, wyszedł prawdziwy duch. Nie spodziewałam się, że to będzie takie realistyczne. Powieszę go w pokoju Mii. Świetnie, jeszcze śpi. To moja szansa. Muszę działać szybko. Zostawię ducha tutaj. Tuż nad jej nosem. To nie wszystko. Mam parę naprawdę strasznych rękawic. Założę je Mii. Udało się. Pozostało tylko rozrzucić kulki na podłodze. Już sobie wyobrażam, co się stanie, gdy na nie nadepnie. A na koniec damy slajma. Świetnie się rozciąga. Nie chcę go nawet wypuszczać z rąk. Ale jest mi potrzebny do mojego pranka. No to gotowe, muszę iść. A drzwi zakleję plakatem z ceglaną ścianą. Co to jest? O mamo, zostałam zaatakowana przez ducha! Chwila, to nie wygląda na prawdziwe. Co się stało z moimi rękami? A! Spokojnie, to tylko rękawiczki. Już rozumiem, to pewnie sprawka Suzy. Czas się nią zająć. Ojej, co jest na mojej buzi? Co za okropny sposób na rozpoczęcie dnia. Dorwę cię, Suzy. Ściana? Skąd ona się tu wzięła? To jest jakieś szaleństwo. Cześć, Mia! Wszystkiego najlepszego z okazji Halloween. Dostaniesz za swoje, Suzy. Zemszczę się. Teraz moja kolej na zrobienie żartu. Uwierz mi, będzie o wiele straszniejszy niż twój. Użyję drewnianego blatu z dziurą na środku i czarnej tkaniny. Teraz postawię duże wiadro po popcornie na samym środku otworu. Jego dno też trzeba usunąć. Wspaniale. Nasypię do środka popcornu tak, że nic nie będzie widać. Świetnie, połowa zrobiona. Co sądzicie o moim nowym imidżu? Przerażający, co? Aby stworzyć upiorną atmosferę, trzeba włączyć horror i przyciemnić światła. A teraz całkowita cisza. Obserwujcie, a ja schowam się pod stołem. O, horror, świetnie! Właśnie miałam zamiar go obejrzeć. Jest tu też popcorn, super! Tylko coś z nim nie tak, a może mi się wydawało. Niespodzianka! Ktoś ugryzł mnie w palec! Co to jest? Czy w pudełku jest jakiś potwór? Zgadłaś! Muszę uciekać!
Wybacz mi, ale teraz się nie zatrzymam. Mam jeszcze wiele żartów w zanadrzu. Do kolejnego użyję sztucznej ręki. Wygląda zupełnie jak prawdziwa. A teraz potrzebuję wiertarki. Będę wieszać coś na ścianie. Najwyższy czas udekorować dom na imprezę, ale coś mi nie wychodzi. Widzę, że potrzebujesz pomocy. Zobacz, co mam. Pozwól, że ja to zrobię. Dziękuję, Suzy. Oj, chce mi się kichać. O nie! Przedziurawiłam sobie rękę. Pomocy! Suzy, co robić? O Boże, jaka ogromna dziura! Niedobrze mi. Nabrała się! Wiedziałam, że to zadziała. Czy to ręka Suzy? Ona nie jest prawdziwa. Znowu zostałam oszukana. Dobra, czas na zemstę. Myślę, że łysina jest idealna do mojego następnego psikusa. Świetnie się trzyma. Dodam do niej silikonowy mózg. Wygląda naprawdę dobrze, ale czegoś tu brakuje. Na przykład krwi. Wezmę czerwoną farbę i pomaluję nią biały bandaż, a potem owinę dookoła głowy. Sama bym się czegoś takiego przestraszyła. Wygląda strasznie. Założę perukę, żeby Suzy nie nabrała wcześniej podejrzeń. Moim zdaniem naprawdę mi pasuje. Wygląda super. Tabliczka na sam koniec. Przyczepię ją z tyłu. To sprowokuje Suzy. Cześć, Mia. Usiądź ze mną i obejrzyj horror. Chyba to kupiła. Dawno nie ciągnęłam nikogo za warkocze. Co się dzieje? Chyba wyrwałam mi wszystkie włosy. Niespodzianka! Co za ubaw! Załatwiłam ją. Cukierek albo psikus. Mamy pierwszych gości. Cześć! Trzymaj, to dla ciebie. Trzeba było wziąć kilka cukierków, a nie wszystkie naraz. Nie szkodzi, dam mu nauczkę. Zrobię specjalne czekoladowe jajka. Wezmę prawdziwe, przebiję je drewnianym patyczkiem, zanurzę w czekoladzie i dodam opakowanie. Wyszło świetnie. Cukierek albo psikus. O, to znowu ty. Proszę, przygotowałam kilka nowych smakołyków. Zobaczymy, czy ci się spodobają. Co za zdobycz! Wygląda na to, że wziąłem wszystko, co miała. Uwielbiam kinder niespodzianki. Fu, co to jest? To surowe jajka? Ochyda! Rozkręciłam się i nie chcę przestać. Muszę zrobić nowy dowcip. Użyję tym razem dyni, symbolu Halloween. Wyszło mi idealnie. Wystarczy, że włożę do środka świeczki. Gotowe.
Myślę, że powinnam postawić to pod łóżkiem Suzy. Dobrze, że jej tu nie ma. Muszę się spieszyć, zanim wróci. Świetnie, dynia jest na miejscu, ale to nie wszystko. Będę potrzebowała trampek Suzy i troszeczkę czerwonej farby. Pomaluję jej podeszwy, żeby zostawić krwawe ślady. Nie ma to jak ten klasyczny żart. Super. Gotowe. Muszę się schować. Dzień był bardzo intensywny. Jestem zmęczona. Co to jest? To wygląda jak krew. O mamo, boję się. Ktoś chyba ukrył się pod moim łóżkiem. Rzeczywiście! Wynoś się stąd! Jesteś taka wrażliwa, Suzy. Jak to się stało, że znowu nie pomyślałam, że to twoja robota? Przestań się śmiać, Mia. A masz! Nie trafiłaś, nie trafiłaś! Ja tylko żartowałam, a ona rzuca we mnie poduszkami. Muszę się zemścić i chyba wiem jak. Wezmę ten śnieżno-biały ręcznik, rozłożę go na podłodze i zostawię na nim swoje krwawe odciski dłoni. Zauważyłam, że to przeraża Suzy bardziej niż cokolwiek innego. Właśnie o taki efekt mi chodzi. Super, zostawię jeszcze kilka odcisków. Teraz można powiesić ręcznik z powrotem. Gotowe. Nie będzie od razu niczego podejrzewać. Muszę jeszcze coś wymyślić, jeden ręcznik to za mało. A gdyby tak wlać czerwoną farbę bezpośrednio do słuchawki prysznica? To na pewno wystraszy Suzy. Gotowe. A najważniejsze, że nie zostawiłam żadnych dowodów. Krwawy prysznic będzie dla niej całkowitym zaskoczeniem. Mam jeszcze jeden genialny pomysł. Zostawię na lustrze straszną wiadomość. To będzie ostatnia kropla dla Suzy. Obserwuję cię. Myślę, że to wystarczająco przerażające. Chciałabym zobaczyć, jak Suzy na to zareaguje. Tylko mnie nie wydajcie. Czas wziąć prysznic. Zawsze pomaga mi się zrelaksować. Jaka przyjemna woda. Ale dlaczego jest czerwona? To na pewno kolejny wybryk Mii. Wytrę się i znajdę ją. O nie, na ręczniku jest krew! Co to jest? Ktoś mnie obserwuje! To straszne! Muszę się stąd wydostać. Dziewczyny, wciągnęłyście nas w challenge. Ja pierwsza otwieram swój sejf.
Jak fajnie! Mam mleczny koktajl Snickers. Ale jak ja mam go wypić? Żartujesz sobie? Trzeba tylko otworzyć nakrętkę. Dlaczego na to nie wpadłam? A ja mogę spróbować? Oczywiście, że nie! To mój koktajl, więc ja go będę piła. Poza tym jest bardzo smaczny. O tak! A coś tak pysznego powinnam jeść tylko ja. Zaraz ci pokażę coś pysznego. Skoro koktajl jest tak dobry, to napij się go porządnie, chciwusko. Co ty zrobiłaś? Skończył się, co oznacza, że nie mam teraz nic do picia. To nie fair. Teraz moja kolej na otwarcie sejfu. Ryba? Dlaczego ktoś dostaje koktajl, a ja rybę? Jest taka obrzydliwa i śmierdząca. Trzymaj ją z dala od nas. Pospiesz się i zjadaj to, zanim cały pokój będzie śmierdział. Jeśli zwymiotuję, to będzie wasza wina. Ojej, to obrzydliwe. Nie, nie dam rady zjeść całej ryby. Ale musisz. No dobra. Wow. Chyba zwymiotuję od samego patrzenia. Co za ohyda! Dlaczego kazałyście mi to jeść? Zabierzcie ode mnie to paskudztwo. A ty z czego się śmiejesz? Lepiej się pospiesz i otwórz swój sejf. Zgadzam się, najwyższy czas. I to wszystko? Jeden cukierek Skittles? W takim razie musi być naprawdę dobry. To zwykły cukierek. Dziwne. Ojej! Co się z tobą dzieje? Dziewczyny, chyba mam skittlesową wysypkę. Od dziecka marzyłam, żeby jej dostać. Ale ekstra! Teraz mam na sobie nieskończone ilości słodyczy. Ja też mogę się poczęstować? Oczywiście. Pyszne. Kate, może chcesz? Nie, to wygląda obrzydliwie. Super, to naprawdę jedyna fajna choroba. Kate, no może jednak spróbujesz? Uuu, to jest ohydne. Chcę otworzyć sejf jako pierwsza w tej rundzie. Co za niespodzianka. Nigdy wcześniej nie miałam tylu popitów. W dodatku takich niezwykłych. To żelki! Widziałyście kiedyś coś podobnego? Nie bardzo. Chociaż dobrze smakują? Oczywiście są po prostu niewiarygodnie pyszne. Chcę jak najszybciej zjeść każdy popyt. O tak. Są bardzo apetyczne. Myślę, że Kate nie miałaby nic przeciwko, gdybyśmy ugryzły chociaż kawałeczek.
Myślę, że masz rację. Nie ma mowy, nawet nie myślcie o dotykaniu moich smakołyków. To wszystko jest moje. Dobra, sprawdzę, co mnie czeka. O nie, wolałam tego nie wiedzieć. Najbardziej na świecie boję się właśnie robaków. Dlaczego jestem tak karana? Ty jesteś karana? Zdejmij ze mnie te robale, błagam cię! Wiem, mam pewien pomysł. Mały odkurzacz uratuje Kate. Dzięki. Ojej, został jeszcze jeden robak. Gdzie? Który? Tuż nad ustami. Oj, przegapiłam go, ale to nie szkodzi. Kate, puść odkurzacz. Przestań go całować. Robota skończona. Brawo ja. Ojej. Kate, powinnaś zobaczyć swoje usta. Wyglądasz jak kaczka. Nabijanie się z problemów innych nie jest śmieszne. Za karę będziesz musiała dojeść robaki. Co ty zrobiłaś? To straszne, ochyda. Zabierzcie to ode mnie. Fu. Lepiej zobacz, co czeka na ciebie w sejfie. Już sprawdzam. Tu jest jakaś mikstura. Mam nadzieję, że dzięki niej będę najpiękniejszą dziewczyną na świecie. Jakieś dziwne uczucie. Ojej, co się ze mną dzieje? Pomóżcie mi! Ciągnijcie mnie na górę! Jaka ja jestem mała! Podnieście mnie! Jaki słodziak z ciebie! Mam ochotę cię pogłaskać. Ojej! Jestem teraz najmniejszą dziewczynką na ziemi. To nawet fajne. Na przykład teraz popyt Kate jest dla mnie zwykłą trampoliną. Jaka ty jesteś słodka. Naprawdę chcę cię pogłaskać. Auć, to boli! Zobacz, co zrobiłaś z moim palcem. Musisz za to zapłacić. Kate, ty też chcesz zobaczyć, jak mała dziewczynka walczy z robakiem, prawda? Uważam, że to będzie bardzo zabawne. Dalej, Julie, wierzymy w ciebie! Mam nadzieję, że jej się uda. A masz! A masz! Tak, dowal mu! Dowal mu! Niezwyciężona Julie znów wygrała! Julie, gratuluję, dałaś czadu! Dziewczyny, wszystko dzięki waszemu wsparciu.
Co tym razem na mnie czeka? O nie, na pewno nie będę jadła surowego mięsa. Dziewczyny, sorry, ale to już za wiele. Oto talerz dla ciebie i smacznego. Ale jesteście okrutne. To nie jest mięso, to jakaś guma. Nie można się w to nawet wgryźć. Mam już dosyć. Nóż i widelec powinny ci pomóc. Więc jedz. Oj, chyba troszkę przesadziłam. Teraz mogę zjeść nawet talerz. Dobra. Fu, to mięso powinno być usmażone. To chore, żeby jeść je na surowo. Po jednym kęsie robi mi się niedobrze. Nie mogę już dłużej wytrzymać. Julie, lepiej otwórz swój sejf. Sprawdźmy. To ciekawe. Co to jest? Magiczna różdżka? Super! Ciekawe, jakie zaklęcia potrafi wykonać. I skąd mam wiedzieć, o co z nią chodzi? Po prostu nią pomachaj. A! To boli! Chyba się nauczyłam. Prawie mnie spaliłaś. Zobacz, co zrobiłaś. Nie wstyd ci? To różdżka, nie ja. Ojej. Jest nieprzewidywalna. Połóżmy ją lepiej na stole, zanim wszyscy ucierpią. Kate, czas, żebyś ty otworzyła sejf. Dobra, nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co jest w środku. A w środku jest coś pysznego. Lody, daj nam spróbować. Ręce precz, mam tylko jeden kubełek, nie mam za dużo lodów, więc są moje. Taka łyżka nie nadaje się do jedzenia, potrzebuję czegoś większego. No to jedziemy. Nie ma nic fajniejszego niż lody. Daj nam chociaż polizać. Nie, zapomnijcie o tym. Chciwuska. Kate, co ci się stało? Jesteś trochę sztywna. Wiem, jak ją uratować przed całkowitym zamarznięciem. Różdżka mi pomoże.
Thank you.
Dziewczyny, bardzo wam dziękuję. Bez was zamieniłabym się w bryłę lodu. A teraz tylko płonę! Stop! Ja płonę! To świetna okazja do usmażenia mojego mięsa. Zamiast surowego badziewia zjem pyszne steki.
W samą porę, bo zdążyłam zgłodnieć. Kate, twoja płonąca głowa mnie uratowała. Pyszne. Zrobiłam naprawdę smaczne danie. Dzięki, Kate. Czas sprawdzić, co tym razem czeka na mnie w sejfie. Wow, wszyscy kochają Nutellę. Nie jestem wyjątkiem. Zobacz, co zrobiłaś. Nie ma problemu, zaraz to sprzątnę. Auć, boli! Przestań we mnie rzucać śmieciami. Nie zrobię tego więcej. Jedyne, co będę od teraz robić, to jeść pyszną Nutellę. Julie, a ty nie masz nawet co marzyć o czekoladowym kremie. Mimo wszystko zdążyłam go spróbować. Jacy wszyscy są chciwi. Ale ja też złapałam kropelkę. Pyszności! Ojej, dziewczyny, mam problem. Moja ręka utknęła w słoiku. Pomóżcie mi ją wydostać. Czego się nie robi dla przyjaciółki? Nawet bardzo chciwej. No dalej, ściągaj to! Jeszcze trochę. No w końcu. O, w słoiku zostało nawet trochę kremu dla nas. Bardzo dziękuję za pomoc. Już zaczynałam myśleć, że będę musiała chodzić z tym słoikiem. O, tu jeszcze trochę zostało. Kate, co tak siedzisz? Otwieraj sejf. On nie pachnie zbyt dobrze. O nie. W środku czeka na mnie kawałek paskudnego i bardzo śmierdzącego sera. Dziewczyny, to mnie przerasta. Myślę, że Julie i ja możemy ci pomóc. Oczywiście pomożemy ci włożyć ser do buzi. Oj, nie czuję się najlepiej, dziewczyny. To było obrzydliwe. Prawie zwymiotowałam. Julie, a co jest w twoim sejfie? Też jestem ciekawa. Ojej, to portal! Jesteśmy wolne! A ja mam całą piramidę. Wow, ale ze mnie szczęściarz. Tina ma tylko jedną. Spójrzcie, to przezabawne. <laughs> Ha, ha, ha. Dajcie mi spokój. Tak, mam tylko jedną gumę. I w dodatku jej nie złapałam. Tina, ty to jak zawsze. No dalej, i tak musisz ją zjeść. Czekamy na ciebie. No dobra. Jest całkiem smaczna. Patrzcie na mojego balona. Ups.
Really?
Aha, co za ubaw. Fuj, co ty zrobiłaś, Tina? A, zdejmijcie to ze mnie! Daj, pomogę ci! O nie, wyrwałem ci brew! O rany! Oskar, co ty zrobiłeś? Naprawię to, proszę!
Okej. Brew jest na swoim miejscu? Uff, hurra! Ej, ty! Co jest?
What?
Twoja kolej. A, no tak. Uwielbiam gumę balonową. Jestem zdecydowanie lepsza w dmuchaniu balonów niż Tina. Zaraz wam pokażę. Wow, widziałaś to? Nadmuchała wielkiego balona. Ej, Oskar, a może rozwalimy tego balonika, co? Świetny pomysł! Co ty zrobiłeś? Mam teraz brodę z gumy. No i z czego się śmiejecie? Zaraz przeżuję to jeszcze raz. Fuj, to naprawdę obrzydliwe. Gotowe, twoja kolej, Oskar. No ruszaj. No dobra, to zaczynam! Auć, zburzyłem wieżę i teraz boli mnie ręka. Ej, zabierać te ręce, to jest wszystko moje. O, ta guma smakuje całkiem nieźle, nadmucham balona. Patrzcie, fajny, co nie? Jest idealny. Super. Ej, nie dotykajcie go, bo go przebijecie. Lepiej przywiążę go do krzesła. I nawet na niego nie patrzcie. Nadmucham jeszcze więcej balonów. I jeszcze więcej. Co za nudy, Oskar, długo jeszcze? Skończyłem! Cała masa balonów. Ej, co się dzieje? Czy ja lecę? Dziewczyny, pomocy! Wow, żelkowe oczy, uwielbiam je. A ja mam ich całą górę. Aha, Tina, patrz! Julie znowu nie ma szczęścia. Ma tylko jedno żelkowe oko. No i co z tego? Jedno oko też jest fajne. Mogę rozciągnąć przyjemność. Mmm, w środku jest naprawdę pyszne truskawkowe nadzienie. Super! Palce lizać. Oskar? Twoja kolej. Świetnie, bo jestem taki głodny. Ej, tak właściwie to moja kolej. A no tak, masz rację. Mam średnią porcję, więc poradzę sobie z nią naprawdę szybko. Zobaczcie, co wymyśliłam. Jak wam się podoba mój manikir? Fajny, prawda? Jest też pyszny. Ale czad! Tina ma niezłego farta. O tak, po prostu kocham żelki. O nie, co z moim gardłem? Nie mogę oddychać. <laughs> O nie, Tina! Czy wszystko w porządku? Wow! Uff, dzięki, Oskar. Zapomnij! Teraz moja kolej, żeby coś przekąsić. Wskakujcie żelki do mojej buzi. Ach, niesamowite! Te żelkowe oczy są takie pyszne. Po prostu nie mogę się oderwać. Ej, przestań! Ale ja też chcę. Tu jest porcja tylko dla jednej osoby. Czyli dla mnie. Wy już zjadłyście swoje porcje, ta jest moja.
Prawie skończyłem. Zostały mi tylko dwa żelki. No to daj nam proszę po jednym. Szybciutko. Tak, akurat dla nas wystarczy. Nie i jeszcze raz nie. Ach, to było naprawdę pyszne. Czy ja mam oczy na całej twarzy? Aaaa! Wow, to frytki! Jak to? Dlaczego mam tylko jedną frytkę? Nawet średnia porcja to za mało. Wow, to mój szczęśliwy dzień. A, Julie ma znowu jakiegoś okruszka. No bardzo zabawne, naprawdę. Ach, co za zapach. Biedactwo, no zjadaj już!
I
Zjem kiedy i jak będę chciała. O, teraz mam dwie frytki, są takie smaczne. Niesamowite. Oskar, do dzieła, na co czekasz? Mówisz, masz. Zjem sobie moje fryteczki z sosem. Mmm, pyszne, co, Julie? Palce lizać. Um. Chyba wiem, jak dać mu nauczkę. Dodam mu ostrego sosu, kiedy nie będzie patrzył. To będzie przezabawne. Ekstra! Niczego nie zauważył. To będzie epickie. Ale to jest pyszne! O rany! Gorąco mi! Jestem cały rozpalony! Aaaa! Chwileczkę! Wiem, co robić. Uratuję cię, tu jest woda. Uff, przeszło mi dzięki, Tina. Nie ma za co. Ej, przestań chlapać, Oskar! Przepraszam, już jest okej. Mam świetny pomysł, jak zjeść moje frytki. Wezmę troszkę keczupu i wyleję go na wierzch, jak fontannę. Właśnie tak. Super, to wygląda mega pysznie. Ech, skończył mi się keczup. Zabierajcie ręce, to wszystko jest moje. Mm, no co za pyszności. Mm. Ale z nich ciwuska. Już wiem, założę się, że nie zauważy, jeśli ukradnę jedną fryteczkę. Pyszka. O nie! Frytka utknęła mi w gardle. <laughs> Czekaj, pomogę ci. No wyłaź w końcu. A, to boli! Daj mi go tu. I cyk. Och, to nie zadziałało. No dobra, zaraz się bardziej przyłożę. Oskar! Czy to była frytka? Czy to była moja frytka? Prawie umarłem. To za karę.
Ech, tym razem ja mam jednego pączka. No dobra, spróbujmy. Co? O rany, farciara z ciebie! Zgadza się, mam całą górę pączków. Nareszcie i mnie się poszczęściło. Super, starczy dla nas wszystkich. Ej, spadać stąd, te pączki są moje. Zaczynaj, Tina. No dobra. Mam pomysł. Skoro mam tylko jednego pączka, to zjem go w wyjątkowy sposób, jak w restauracji, z nożem i widelcem. Życzcie mi smacznego, moi drodzy. Mmm, jaki pyszny. Czuję się jak z wyższej sfery.
Awesome!
Oskar, twoja kolej. No wspaniale, w końcu zjem moje pyszniutkie pączki. O nie, gdzie twoje maniery? Nieważne, najważniejsze, że to mi tak smakuje. Te pączki są boskie. O, zostały jeszcze okruchy. Co za uczta. Fuj, nie mogę na to patrzeć, zachowujesz się jak zwierzę. Skończyłem. O, dokładka. Zapomnij, masz już dość. Te są moje. No co za cudowności. Mam świetny pomysł. Zbuduję wysoką wieżę z pączków.
Oh.
To będzie naprawdę coś wyjątkowego. A całość zjem jak burgera. Jak to zmieścisz w ustach? Fajnie to wygląda, co? O nie! Zaraz się z tym przewrócę! Nie! Ups. Co z tobą, Julie? W sumie dopóki nie patrzy, możemy zjeść po pączku. To było coś. Spoko, częstujcie się.